Muszę wam powiedzieć prawdę. Prawdę, która no jest smutna, ale no jest też prawdziwa. No wyzwanie się nie udało. Wyzwanie polskie drzewko w siedem dni się nie udało. Tak mówiłem, dziesięć dni nie wystarczyło mi kilka lat temu, chyba z trzy lata temu, nie wystarczyło mi. siedem dni tym bardziej mi nie wystarczyło. I to nie mówimy o jednym dniu. Mi tutaj brakuje, wydaje mi się, dwa dni. Dwa dni, może nawet dłużej. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze <laughs> nie stać nas na grę czymkolwiek. Nie mamy absolutnie kredytów. Nie mamy w ogóle kasy. W ogóle. Nie mamy tutaj ani wyposażenia, wentylacji, dosyłacza. Yy... Nie mamy na pięćdziesiąt T P działa, wieży, dwustu tysięcy. dwustu tysięcy X P. Ja mam do nabicia trzysta tysięcy praktycznie. trzysta tysięcy doświadczenia na Lewandowskiego. To jest z dwa dni grania. Nie mamy rezerw, nie mamy złota, nie mamy wyposażenia. Jest totalna pustka. Nic nie mam. Widzicie, nic nie, nie ma wyposażenia. Jedyne wyposażenie to to. Zestaw poprawiający żywotność. Nie mogę sprzedać C S sześćdziesiąt trzy i kupić Lewandowskiego. Zasady mówiły, że muszą być dwie dychy z rozegraną bitwą. Dwie dychy z rozegraną bitwą. Zagrałem podczas wyzwania dwieście siedemdziesiąt osiem bitew, wygrałem pięćdziesiąt osiem procent. Eee, tutaj widzicie te statystyki. Grałem codziennie. Grałem przynajmniej po pięć godzin. W weekend grałem po dziesięć, po dwanaście godzin. No za dużo, no.